Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj zapraszam do materiału, który wystrzeli nas w kosmos i to dosłownie i w przenośni, bo z jednej strony będzie to materiał traktujący o grze, w której przeniesiemy się do przestrzeni kosmicznej i będziemy rywalizować w kosmicznym wyścigu. Z drugiej strony tematyka tej gry, która owszem jest kosmiczna, ale ma jeszcze jeden drobny niuans, sprawi, że część z Was spadnie z krzeseł. Dzisiaj czas bowiem na opowieść o grze pod tytułem MLEM – Agencja Kosmiczna. MLEM – Agencja Kosmiczna to gra wydana w 2024 roku przez Rebel Studio, przeznaczona dla 2 do 5 graczy w wieku 8 lat lub więcej, a czas pojedynczej partii w MLEM to od 30 do 60 minut. Dlaczego ta gra jest tak odjechana? Ano dlatego, że są w niej koty. A skoro są koty, to pewnie gra jest dla kociarzy. Niekoniecznie. To nie jest gra przeznaczona wyłącznie dla fanów kotów, nie jest przeznaczona wyłącznie dla tych, którzy lubią koty, ale myślę, że kociarze, patrząc na MLEM, będą się bawić troszkę lepiej. Dzisiaj opowieść o tym, jak wyglądają moje pierwsze wrażenia z rozgrywek w ten konkretny tytuł. O czym traktuje MLEM? O tym już troszkę powiedziałem. Jest to gra, która pozwala nam wcielić się w rolę przedstawicieli lub zarządzających kosmicznymi agencjami w świecie zdominowanym przez koty. To koty, które opanowały Ziemię, rzuciły się następnie na podbój przestrzeni kosmicznej i wcielając się w rolę sterujących tymi agencjami, będziemy wysyłać w przestrzeń kosmiczną kolejne misje, w ramach których brać udział będą nasi koci astronauci. Przestrzeń kosmiczna, po której poruszać będą się załogi na pokładzie statków, nie będzie jednak taka, jaką znamy, bo planety, które będziemy odwiedzać, jak i również księżyce, będą do złudzenia przypominać miejsca rodem z kocich bajek. Jedną z planet w związku z tym możemy porównać do wielkiego, okrągłego akwarium, druga to włóczka, na trzeciej znajdziemy wprost cienie wielkich kotów. Tak wygląda uniwersum, po którym będziemy podróżować. Brzmi na odjechaną grę? Taka faktycznie jest i taka od początku miała być. W MLEM każdy z graczy poprowadzi swoją własną kosmiczną agencję, otrzyma swoją własną planszetkę, choć w praktyce ta planszetka będzie służyć wyłącznie temu, ażeby ładnie prezentowała się na stole i żebyśmy mogli potencjalnie umieszczać na niej znaczniki naszych kocich astronautów. Celem rozgrywki w MLEM jest zebranie jak największej liczby punktów, a punkty są naliczane na końcu gry. Koniec gry zaś następuje w dwóch sytuacjach. Pierwszym warunkiem zakończenia gry jest sytuacja, w której któryś z graczy zdoła wystawić na planszę lub na matę, bo gra jest też wydana w wersji z matą, swoich 8 kocich astronautów. Wtedy gra dobiega końca i są zliczone punkty. Drugim warunkiem zakończenia gry, alternatywnym, jest sytuacja, w której dojdzie 11-krotnie do rozbicia naszej misji. Statku, którym będą podróżować nasi astronauci i którzy w ten sposób poniosą porażkę w trakcie realizowanych przez siebie misji. Jak wygląda mechanicznie MLEM? Otóż w MLEM każdy z graczy, jak wcześniej wspomniałem, będzie miał do swojej dyspozycji 8 kocich astronautów. I to są te elementy, które każdy z nas będzie posiadać w trakcie rozgrywki w ten tytuł. W grze będzie występować plansza lub mata przedstawiająca układ planetarny z planetami, z księżycami oraz ze ścieżką prowadzącą od orbity, z której będziemy zawsze rozpoczynać podróż, ze ścieżką prowadzącą wzdłuż tychże planet aż do odległych miejsc, gdzie mamy pola galaktyki oraz komety, co stanowi ten najdalszy możliwy cel naszej podróży. I gra będzie wyglądać w ten sposób, że po kolei każdy z graczy będzie miał możliwość bycia kapitanem konkretnej misji. Taki gracz otrzymuje także planszetkę rakiety i następnie decyduje o tym, którego ze swoich 8 kościch astronautów wyśle na daną misję, umiejscawiając go na pierwszym miejscu w rakiecie. Następnie analogiczną decyzję podejmuje kolejny gracz, następnie trzeci, czwarty, potencjalnie piąty i tak już przygotowana rakieta i załoga rusza w misję. Rusza w misję, która sprowadza się do tego, że kapitan wykonuje rzuty kośćmi. I teraz na kostkach znajdują się różne wyniki, 1, 2, 3, 4 oczka oraz symbol dopalaczy. I jednocześnie na tej ścieżce łączącej pola w przestrzeni gwiezdnej, czy to puste pola, czy to takie, gdzie znajdują się także odnośniki do planet lub księżyców, znajdują się każdorazowo informacje, jakie wyniki na kostce pozwalają nam na kontynuację ruchu. I teraz przykładowo, jeżeli na polu, na którym aktualnie stoimy, znajduje się symbol jedynki i dwójki, to znaczy, że w trakcie miotania kośćmi gracz będący kapitanem musi wyrzucić co najmniej jedną jedynkę lub dwójkę, ażeby rakieta dalej mogła kontynuować swoją podróż. Jeśli mu się to nie uda, to dochodzi do katastrofy misji. Misja jest nieudana, wszyscy koci astronauci wracają na planszetki graczy, bo w tej grze, mimo że potencjalnie misja mogła zakończyć się spektakularną katastrofą, to żaden kot nie ma szansy ucierpieć.
Jeżeli natomiast gracz wyrzuci wyniki, które faktycznie znajdują się na polu, z którego rusza, to tu może podjąć decyzję, które z tych wyników bierze pod uwagę. Przy czym musi za każdym razem odłożyć i tym samym już permanentnie stracić kości wskazujące na wybraną cyfrę, którą w danym momencie aktywujemy. Czyli wracając do mojego przykładu, jeśli byliśmy na polu z jedynką i dwójką, jeśli na kostkach wyrzuciliśmy dwie dwójki i na przykład jedną jedynkę i coś tam jeszcze, to taki gracz może podjąć decyzję, że aktywuje rakietę z wykorzystaniem tych dwóch dwójek, przemieszczając rakietę o 4 pola po trasie, jaką krąży ta rakieta, lub decyduje o tym, że przemieści rakietę o jedno pole, wykorzystując kostkę z jedynką. Niezależnie od wariantu, w obu przypadkach gracz musi odłożyć, tym samym już nie mieć dostępu do wszystkich kostek, które wykorzystał do aktywacji, czyli do dwóch dwójek lub do jednej jedynki. Wyjątek stanowią dopalacze, bo na niektórych polach znajdują się symbole dopalaczy. I teraz jeżeli w ramach puli kostek, które gracz wyrzucił, znajdują się dopalacze, to gracz może przemieścić naszą rakietę o tyle pól, ile dopalaczy wyrzuciliśmy, ile wynosi wartość dopalaczy na danym polu i odzyskać wszystkie kości, nie wydatkując żadnych i ponownie dokonując przerzutu. Bo po przemieszczeniu rakiety następuje weryfikacja tego, czy przypadkiem ta rakieta nie doleciała do jakiegoś ciała niebieskiego. I teraz jeśli doleciała na pole, z którego można zdesantować się na planetę lub na księżyc, to gracze, począwszy od kapitana, decydują o tym, czy chcą swojego astronautę kociego umiejscowić na danym ciele niebieskim. I jak łatwo się domyśleć, lądowanie na planetach, jak i na księżycach pozwala zdobywać punkty, bo każda z planet, w zależności od tego, jak daleko jest od punktu startowego, jest warta pewną liczbę punktów. W przypadku księżyców decyduje po prostu to, kto pierwszy posadził kota na księżycu i księżyce są warte 1, 2, 3 czy tam 4 punkty. Planety działają natomiast na zasadzie większościówki, czyli na koniec gry sprawdzimy, który z graczy posiada najwięcej kocich astronautów na każdej z planet i to ten gracz zdobędzie największą liczbę punktów za daną planetę. Mamy też dwa pola specjalne, czyli kometę oraz galaktykę, które dają bardzo dużo punktów, ale do których ciężko dolecieć, bo znajdują się one na końcu całej trasy. Po tym, gdy kapitan zdecydował o tym, czy desantuje się na danym ciele niebieskim, analogiczną decyzję podejmuje kolejny kot w rakiecie, następnie trzeci, czwarty i potencjalnie piąty. Po zakończeniu tych czynności kapitan lub nowy kapitan, jeśli dotychczasowy postanowił się zdesantować, pobiera wszystkie pozostałe kostki, ponownie wykonuje rzuty i sprawdzamy, czy rakieta w dalszym ciągu podróżuje i możemy ją przemieścić, czy może uległa awarii, czy też katastrofie. Pewnym niuansem, o którym warto powiedzieć, jest to, że astronauci, których otrzymujemy, więc 8 kocich astronautów, jest innych. To znaczy, że każdy z nich posiada pewną specjalną zdolność, która aktywuje się w pewnym momencie misji. I tak na przykład mamy astronautę, który mnoży przez 2 liczbę punktów, jaką da nam jego obecność na Księżycu. Więc jeśli uda nam się go na przykład umiejscowić na Księżycu wartym normalnie 3 punkty, to na koniec gry będzie on dawał aż 6 punktów.
Jeśli mamy astronautę, który daje nam dwukrotną liczbę punktów za obecność na planecie, to też pomnożymy nasz wynik z danej planety. Mamy astronautów, którzy na przykład zabierają kostkę z rakiety, kiedy wylądują na planecie. Mamy takich, którzy mogą też desantować się na planecie mimo tego, że rakieta uległa katastrofie, bo mają specjalny spadochron. Więc każdy z nich działa trochę inaczej. I teraz w trakcie każdej misji będziemy musieli decydować, którego z nich wysłać na pokładzie rakiety w misję. Rola kapitana jest oczywiście przechodnia, czyli w momencie, gdy któryś z graczy już obsłuży rakietę i zakończy się ta konkretna misja, to rakieta jest przekazywana kolejnemu graczowi, który znowu wybiera, którego kota wysłać, podobnie robią rywale i następuje powtórzenie tych czynności. Gramy tak do momentu, gdy zostanie spełniony jeden z dwóch warunków zakończenia rozgrywki. Tak mniej więcej wyglądają podstawowe zasady MLEM, bo warto powiedzieć o tym, że poza tymi podstawowymi zasadami są też dodatkowe elementy rozszerzające czy też zaawansowane, które pozwalają bawić się w MLEM w nieco innej konwencji, a mianowicie z wykorzystaniem ukrytych kart celów, które mówią na przykład o tym, że na końcu gry, jeśli udało nam się posadzić astronautę na konkretnych ciałach niebieskich, to dostaniemy dodatkowe punkty. Mamy wariant z UFO, które przemieszcza się od końca galaktyki i podąża w kierunku punktu startowego. Jeśli się z nim spotkamy, to kapitan może zyskać konkretną liczbę punktów za tego typu bliski kontakt z istotami pozaziemskimi. Więc jest troszkę też dodatkowych wariantów, które powodują, że możemy podnieść nieco poprzeczkę MLEM, jednocześnie możemy zapewnić sobie również jakąś dodatkową dozę, no powiedzmy, kontroli nad tym, jak chcemy punktować lub jakie dodatkowe narzędzia dostajemy, bo w wariancie z UFO jest też możliwość na swój sposób sterowania pewnymi wirtualnymi wynikami na kostkach, ale to już jest mocny niuans. Teraz bardziej chciałbym skoncentrować się na tym, co mi się podobało w trakcie rozgrywek w MLEM, a co podobało mniej. To, co uważam za bardzo mocną stronę tego konkretnego tytułu, to jest oprawa wizualna i generalnie sam pomysł. Bardzo lubię gry z odjechanymi tematami, bardzo lubię gry, w których śmiejemy się i uśmiechamy po prostu patrząc na grę, patrząc na komponenty i bawiąc się konwencją. Bardzo doceniam takie projekty, które są pomysłowe i które mało tego, że dobrze wyglądają, to jeszcze są fajne obsługowo. I MLEM jest tego właśnie rodzaju projektem, bo nawet patrząc na tę grę, moim zdaniem nawet osoby, które nie przepadają za kotami, będą mieli poczucie tego, będą miały poczucie tego, że obcują z produktem atrakcyjnym wizualnie. Przepiękna jest mata, przepiękne są wizualizacje planet, pięknie wyglądają koty, które też znajdują się na planszetkach, które znajdują się w różnych miejscach pośród rekwizytów i to się po prostu świetnie ogląda. Mało tego, moim zdaniem jest to także tytuł bardzo funkcjonalny, Bo mamy do czynienia z bardzo fajnymi ściągawkami dotyczącymi tego, jak działają poszczególni koci astronauci. Patrząc na żeton, w zasadzie od razu wiadomo, co on robi. I ta zdolność nie jest jakaś super przekombinowana. Jednocześnie zniuansowanie tych zdolności astronautów powoduje, że jest trochę decyzji do podjęcia w MLEM. To nie jest gra tak banalna, jak można byłoby na pierwszy rzut oka sądzić, kiedy patrzymy na komponenty, które się na nią składają. Więc oprawa wizualna, niewątpliwie absolutnie jeden z najładniejszych tytułów, jaki widziałem w trakcie ostatnich miesięcy. Urzekający wizualnie, z super odjechanym pomysłem i jednocześnie z bardzo funkcjonalnymi komponentami. To, co mi się oczywiście podoba, to są także przystępne, ale nie banalne zasady. I nie powiedziałem o tym na początku, ale na pudełku z tą grą i na BoardGameGeek stoi informacja, że jest to gra Reinera Knizii. Okej, niech sobie stoi, ja wiem swoje. Natomiast trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o zasady, to one są bardzo przystępne. I Knizia słynie z tego typu tytułów, niezależnie od tego, kto jest rzeczywistym autorem tej konkretnej gry. Natomiast trzeba powiedzieć, że i tu nie ma wyjątku. To znaczy, że to jest tytuł dosyć prosty do wyjaśnienia, albo nawet bardzo prosty do wyjaśnienia, co sprawia, że ta przyjazna oprawa wizualna plus niski próg wejścia i intuicyjne mechanizmy sprawiają, że wiek podany na pudle i znajdujący się na BGG, a w zasadzie na BGG, bo nie wiem, co stoi na pudle, ale na BGG stoi ósemka, jest absolutnie adekwatny. Ale umówmy się, w MLEM również zagra rezolutny 5-6-latek. Może nie jakoś będzie super kombinować, którego astronautę wysłać, nie będzie podejmować bardzo przemyślanych decyzji, ale zagra i zrozumie, co się dzieje w trakcie rozgrywki. Więc próg wejścia, brak przekombinowania, świetna korelacja mechaniki z tematyką, o ile możemy mówić o temacie kotów latających w kosmosie. Oczywiście trzeba brać poprawkę na to, że to nie jest w żadnym stopniu gra symulacyjna, bo jakże mogłaby być. To nie jest też gra przedstawiająca nasz Układ Słoneczny, ona przedstawia odjechany świat, w którym koty opanowały ten świat i w którym postanowiły rzucić się w wir kosmicznej eksploracji. I oczywiście można byłoby przyczepić się pewnych rzeczy, takich jak to, przecież skoro misja kończy się niepowodzeniem w bardzo odległych fragmentach, gdzieś tam na granicy innej galaktyki, to te koty raczej chyba nie przetrwały tego wypadku, jakiego doznały i chyba jednak jakieś ofiary w kotach się zadziały. No ale z drugiej strony to jest gra, w przypadku której nie doszukiwałbym się logiki tam, gdzie po prostu jej nie powinniśmy się doszukiwać. Podobnie jak można byłoby powiedzieć, jeżeli ktoś dolatuje do końca galaktyki i desantuje się na komecie, albo właśnie desantuje się w innej galaktyce, to jakim cudem ta sama rakieta wraca na Ziemię, albo astronauta, który gdzieś tam się pojawił na końcu, gdzieś tam doleciał do końca galaktyki, do końca całego toru i nagle eksplodowała rakieta, albo po prostu misja się nie powiodła, nagle ten sam astronauta pojawia się na planecie i znowu wyprawiamy go w misję. Ale to są jakieś absolutnie drobne niuanse i tak jak powiedziałem, nie doszukiwałbym się logiki tam, gdzie po prostu jej nie ma.
To wszystko się generalnie spina, w tym sensie, że mamy ten motyw podróży kosmicznej, jesteśmy w stanie tematycznie uzasadnić, dlaczego te koty tam się wyprawiły. Mamy też uzasadnienie, że to koty, a nie co innego, bo to akurat koty opanowały ten świat, w którym się poruszamy. Mamy motyw lądowania na planetach, opanowywania księżyców. Wiemy, dlaczego w przypadku planet, które są większe, będziemy walczyć na większościówkę, a księżyce są mniejsze, więc po prostu dajemy punkt temu, kto się na nich pojawił. Fajnie wyglądają żetony przydzielania punktów. To wszystko się fajnie spina i jest bardzo klimatyczne. Podoba mi się bardzo mechanizm Push Your Luck zastosowany w tej grze, bo to jest gra ewidentnie promująca próbę wyciśnięcia jak najwięcej z danej sytuacji i wielokrotnie będzie tak, że będziemy próbować dolecieć jak najdalej, ryzykując. Więc element ryzyka kalkulowanego, ale i czasami szalonego, które na przykład sprowadza się do rzutu jedną kością w sytuacji, gdy mamy jedną szansę na 6 na to, że coś się z tym uda zrobić, to są rzeczy, które są wprost wpisane w mechanikę MLEM i które działają, bo one sprawiają, że w trakcie rozgrywki będzie masa sytuacji, w których będziemy krzyczeć co za farciarz albo ach, wiedziałem, że tak będzie. I to jest kolejna rzecz, która mi się w MLEM bardzo podobała. Graliśmy dwie partie czteroosobowe i bawiłem się przy nich bardzo dobrze. Była masa śmiechu, była masa absurdalnych sytuacji, była <laughs> masa momentów, w których ja sam specjalnie podnosiłem absurd tej sytuacji, ażeby jeszcze podsycić ten dziwny klimat, który panował w trakcie rozgrywki. I to mi się bardzo podobało, bo powiem szczerze, że grając w MLEM w ogóle nie interesowało mnie to, ile zgarnę punktów. Bawiłem się konwencją, bawiłem się samym pomysłem i nie grałem po to, żeby maksymalizować punkty. Oczywiście gdzieś tam niby może mi to przyświecało, ale to był cel drugorzędny. Bardziej interesowało mnie to, żeby prokurować ciekawe sytuacje, żeby bawić się samą grą i samą konwencją, bo ta gra idealnie się do tego nadaje. Bardzo ważnym elementem rozgrywki jest interakcja, są rozmowy prowadzone nad stołem, jest negocjacja, bo w trakcie rozgrywki gracz, który jest kapitanem, steruje przecież ruchem rakiety i będziemy go często przekonywać. Słuchaj, jeszcze możesz polecieć dalej. Spróbuj polecieć dalej, nie musisz teraz wysiadać z rakiety, nie musisz akurat tutaj się zatrzymywać. Możesz jeszcze użyć którejś kości i polecieć dalej, albo wręcz przeciwnie. Nie musisz teraz wydawać tych kości, możesz wydać inne, żeby zachować potencjał do lotu gdzieś dalej. Jesteśmy w stanie w jakimś zakresie przeszkadzać innym graczom, jeśli na pokładzie rakiety umiejscowiliśmy kota zabierającego kostkę. Jesteśmy w stanie pomagać innym graczom, jeśli na pokładzie rakiety znajduje się nasz kot, który pozwala nam wykorzystać wirtualną jedynkę w trakcie ruchu.
Więc jest trochę takich elementów, które sprawiają, że będziemy czasami ze sobą negocjować, rozmawiać i będzie przy tym kupa śmiechu. Bo wierzcie mi, że nie ma nic zabawniejszego w tej grze niż sytuacja, w której ktoś na przykład 3 tury z rzędu nie zdołał dolecieć w jakieś miejsce, bo mocno ryzykował, a potem desantuje się przy pierwszej możliwej okazji, po prostu chcąc wziąć jakieś punkty, a okazuje się, że statek, na którym leciał, doleciał do samego krańca planszy i mógł spokojnie zainkasować dużo punktów, gdyby tylko wykazał się konsekwencją. Bo takie sytuacje też były w trakcie naszych rozgrywek. Więc śmiech, więc konwencja, więc rozmowy, interakcja to są bardzo mocne elementy tego konkretnego tytułu. Szukając elementów, które mogą podobać się mniej albo które są problematyczne w MLEM, przychodzą mi do głowy trzy, ale dwa z nich to absolutnie niuanse. Pierwszym jest to, że ta gra zajmuje jednak sporo miejsca i posiada planszę o nietypowym rozmiarze, bo to jest mapa prostokątna, bardzo długa i dosyć wąska. A to oznacza, że ona nie zmieści się na małym stole. To jest jednocześnie gra, w przypadku której mamy oprócz tej dużej maty lub planszy także planszetki graczy, które moim zdaniem są zbędne, natomiast są po to, żeby jeszcze podnieść dodatkowo klimat i uatrakcyjnić wizualnie grę, bo umówmy się, możemy grać bez problemu bez tych planszetek. Ale o ile przyjemniej jest je mieć przed sobą i obcować z tym, jak wyglądają koty, które prowadzimy, jak wyglądają nasi koci astronauci, również gdzie możemy składować nasze żetony punktów, które nie muszą dodawać, też są klimatyczne i mają kocie odniesienia, więc one są niepotrzebne, ale jeśli już są, to robią klimat i są bardzo ładne. Więc te dwie rzeczy, czyli bardzo dużo miejsca i dosyć szeroka plansza, plus planszetki graczy, które też konsumują miejsce, mogą być problematyczne dla wszystkich tych, którzy mają mniejsze stoliki albo którzy od gry tego kalibru i tego rodzaju oczekują, że będzie to gra w miarę kompaktowa. MLEM nie jest grą kompaktową, jest grą, która jest dosyć stołożerna. I ostatnia kwestia, już czysto mechaniczna, o której mówiłem, to jest wspomniana wcześniej losowość, bo MLEM to gra wykorzystująca mechanizm Push Your Luck. Tam, gdzie ten mechanizm występuje, to immanentną cechą gry będzie losowość. I gdyby to była gra, w której element Push Your Luck jest elementem decydującym o tym, jaki jest element, jaki jest finalny efekt i nie było tam jakichś innych sposobów na wpływanie na to, co się finalnie zadzieje, to powiedziałbym, że tego push your luck i losowości jest za dużo. Ale powiem szczerze, że grając w MLEM nie miałem takiego poczucia. I losowość będzie czasami dawać się we znaki i czasami może ewidentnie być tak, że któremuś graczowi wiatr będzie wiał permanentnie w oczy, wiatr kosmiczny rzecz jasna, a kiedy indziej może być tak, że ktoś będzie ewidentnie promowany szczęśliwymi rzutami i trafnymi decyzjami w momencie, gdy będzie wiedział, że nie powinien przeginać, albo odwrotnie, gdy będzie parł i naginał to swoje szczęście do granic możliwości, bo i tak może być.
Czy to jakoś diametralnie wpływa na satysfakcję z rozgrywki w MLEM? Nie. Moim zdaniem nie, bo trzeba mieć ponownie świadomość tego, o jakiej grze rozmawiamy. To jest gra na pograniczu gry imprezowo-rodzinnej i w takim charakterze ona się będzie świetnie sprawdzać. Ale my graliśmy w czterech doświadczonych graczy, lubiących tytuły ciężkie albo nawet bardzo ciężkie i w MLEM bawiliśmy się przednio, bo potraktowaliśmy tę grę w takiej kategorii, do jakiej ona się powinna łapać. Więc wydaje mi się, że pod tym względem losowość, o której zacząłem opowiadać, nie powinna być jakimś wielkim problemem, bo trzeba brać poprawkę na to, o jakim tytule w ogóle rozmawiamy. Odpowiadając więc na końcu, na finalne pytanie, czy mam ochotę zagrać w MLEM Kosmiczną Agencję ponownie, odpowiadam tak, aczkolwiek z tym zastrzeżeniem, że to wydaje mi się nie jest gra, w którą będziemy chcieli grać regularnie, do której będziemy regularnie wracać. Ona jest super w momencie, gdy siadamy do niej na świeżo i gdy ją poznajemy, albo gdy mamy ochotę na coś w miarę szybkiego i niekoniecznie bardzo poważnego. I ponownie, to jest kwestia oceny tej gry przez pryzmat tego, w jakiej kategorii ona powinna w ogóle być oceniana. I odpowiadam tak, ale właśnie z tym zastrzeżeniem, że nie miałbym na przykład ochoty grać w MLEM dwa razy w tygodniu i wracać do niej tydzień w tydzień. Ona się będzie najlepiej sprawdzać wtedy, gdy jednak damy jej troszkę poleżeć na półce i gdy do niej wrócimy po jakimś czasie, chcąc się pobawić konwencją, chcąc wspólnie spędzić czas, niekoniecznie ambicjonalnie podchodząc do rozgrywki, nie szukając czegoś bardzo skomplikowanego. Pod tym względem MLEM faktycznie będzie się dobrze sprawdzać i finalnie w związku z tym odpowiadam tak, ale chyba nie na dłuższą metę. Po pewnym czasie ta konwencja i ta świeżość, jaką poczułem w momencie, gdy usiadłem do tego tytułu, już będą miały drugorzędne znaczenie i jeśli będę akurat danego dnia miał ochotę na rozgrywkę w coś, co będzie stawiało przede mną wyzwania mechaniczne, to ten konkretny pomysł i ta świeżość już nie będą mi sprawiać takiej frajdy. Więc to jest lekkie zastrzeżenie, które ja osobiście subiektywnie formuję w stosunku do tej gry i odpowiadam w ten sposób na finalne pytanie, czy chcę w tę grę jeszcze zagrać. Niezależnie od tego, wydaje mi się, że to jest całkiem interesujący, odjechany projekt, przepiękny wizualnie, który warto chociaż obejrzeć, bo on wygląda kapitalnie. I warto zastrzec, tak jak mówiłem na samym początku, że to raczej nie jest też gra, która spodoba się tylko kociarzom. Są osoby nie lubiące kotów, są osoby, które są alergiczne, które mają alergię na koty i obcowanie z tym tytułem nie będzie dla nich jakimś wielkim problemem, ale też nie będzie pewnie wywoływać w nich takich emocji, jakie ta gra wywoła w ludziach, którzy kochają koty. Więc MLEM jest tytułem, który kociarzom pewnie się bardzo spodoba, osobom, które za kotami nie przepadają, może się spodobać, bo jednak to jest również poza samym uroczym kocim klimatem gra całkiem atrakcyjna mechanicznie i serwująca po prostu dużo frajdy. A o to w końcu przecież w grach planszowych chodzi.
To był materiał z pierwszymi wrażeniami z rozgrywek w grę MLEM Agencja Kosmiczna. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam też do innych materiałów, do obejrzenia innych materiałów na Wojennik TV. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na mój profil na platformie X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.